Wzorowy kierowca, no. A kolejnym naszym zadaniem jako dowódcy jest przeprowadzenie zwiadu w celu zlokalizowania wrogiego obozu, na którym przeprowadzimy atak już w następnej misji. Więc w sumie nic trudnego, misja krótka i przyjemna. Jest taka kolejna część samouczka,
This is Bravo to Alpha. Let's move it, men. This area needs securing, so let's go find us some Russians.
który nauczy nas, jak dowodzić drużyną. No to tym razem wbijamy do jeepa jako kierowcy, żeby mieć lepszą kontrolę nad sytuacją.
All board Jeep. Roger.
Już na przedzie prowadzone są walki i nie chcemy, aby nasi komputerowi kompanii wjechali w środek strzelanin.
This is Bravo. I've got multiple infantry contacts. All units engage.
Więc podążamy powoli drogą, korzystając z widoku dowódcy, obserwując, czy teren jest czysty. Naszym celem jest góra tam oto w tle, że z niej najlepiej będzie widać całą okolicę, a przez to również obóz.
Alpha one, this is Bravo. Nice going, boys. The area is secure.
Jest czysto, więc możemy się
Thanks for your assistance, Lieutenant.
zwijać.
We aim to please, Bravo. Alpha one to Papa Bear. We're off to look for that camp. Over.
Skręcamy i ruszamy w kierunku góry.
Understood, Alpha one. Papa Bear, out.
Teren zbyt przyjazny do offroadu to nie jest. Trochę sobie poskaczemy.
No i oto jesteśmy, także wysiadamy.
All disembark. Roger. Two, ready. All scan horizon.
Nakazujemy też
Three, waiting.
wstrzymać ogień,
All hold fire.
by przypadkiem któremuś z naszych nie powinął się palec na spuście i nie zaczął atakować obozu.
Four, ready.
Gdyż takie nie jest nasze zadanie tutaj. Mhm, i oto mamy widok na dolinę. Przy pomocy lornetki i prawego przycisku lokalizujemy którąś z jednostek.
Twelve o'clock, enemy, B M P, five hundred.
Alpha one to Papa Bear. Enemy camp located at grid Delta Echo two five.
No i nasze zadanie wykonane. Teraz pozostaje jedynie powrócić do
I see tents, two, maybe three B M Ps, and a whole bunch of infantry.
miasteczka.
Over.
Received, Alpha one. Do not engage. Get yourselves back here. Papa Bear, out.
Więc wracamy do jeepa. No i
All weapons free. All keep low.
strzelamy glebę i przy okazji musimy teraz pamiętać, aby wydać odpowiednie rozkazy naszym.
All danger. Two o'clock, target two hundred.
Czyli nakazujemy im, znaczy odwołujemy wstrzymanie ognia, nakazujemy się kryć, informujemy o niebezpieczeństwie, w przeciwnym wypadku będą nieużyteczni w walce.
Under fire.
No i korzystamy z widoku dowódcy, aby zlokalizować nasze zagrożenie i możemy naszym
Three, four, attack, man.
żołnierzom wydać rozkazy ataku.
Roger. Two, attack, man. I'm on him. Four, attack, man. Roger.
A jednocześnie sami rozpoczynamy atak, żeby wspierając naszych podwładnych.
Two o'clock, unknown, man, two hundred.
Przeciwnik jest dosyć daleko.
I've got it.
Two o'clock, man, two hundred. Two, attack, man. I'm on him.
Jak widać po wydaniu rozkazu ataku nasi natychmiast opuszczają szyk.
I've got him.
To jest nie do końca bezpieczne.
Three, target soldier. Three, attack, soldier. Four, attack, A T soldier. Four, target A T soldier. Roger! Three, negative. Soldier is history. Three, attack, A T soldier. Roger. I've got it.
Mhm, widać, sobie skutecznie poradzili.
All, scan horizon.
Teren wydaje się być czysty, także jeszcze ostatni rzut okiem, by upewnić się, żeby przypadkiem nie zarobić kulki w trakcie powrotu. No i możemy ładować się do jeepa z powrotem.
All, board, Jeep.
No tu nasi są nieco rozsiani po całym terenie, także trochę to potrwa, zanim powrócą. Biegnie trójka.
Mhm. Jeszcze brakuje nam medyka. W sumie na medyków musimy bardzo uważać, bo są bardzo cenną jednostką podczas większych batalii. O, Sowieci potłukli nam szyby w jeepie. No i wracamy po naszym wyboistym terenie. No i przy okazji uważamy na takie miejsce jak krzaki drzewa, bo czołg je przewróci, jeep już nie. A przy przyspieszonym czasie naprawdę trudno to... <laughs> O kurde, wzorowy, wzorowy kierowca, no. Jeep się popsuł, nie da się już skręcać. Na szczęście nikt nie jest ranny.
Home sweet home.
Mhm, zadanie wykonane.
All, fall back into formation.
Następna misja to już coś poważniejszego. Więc zapraszam do oglądania.